Siema, z tej strony Kosiara, witam was w odcinku z WebAppa. Jeżeli oczywiście odcinek wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji kanału, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów. Zapraszam do odcineczka. Okej, dobra, jak widzicie, startowy klub wybrałem na start. Wygląda to tak. Wziąłem sobie Brazylię, Megana na bramkę. Zobaczymy oczywiście, co poleci nam z paczek. Nie wiem na razie, na jakim składzie będę się wzorował. Ale co, zobaczymy też, jak to będzie wyglądało w paczkach. Dobra, z wyboru sobie będziemy brali Winiego, bo na drugim koncie sobie wziąłem Sona. A jestem ciekawy, jak się będzie nim grało. I tak, paczki. Co my tu z paczek mamy? Mamy 4 paczki 80+. Paczka standardowa stadionu i dwie złote paczki. Dobra, to najpierw otworzymy sobie tą stadionową, bo ona jest najmniej chyba ważna w tym wszystkim. Dobra, zabraliśmy sobie od razu do klubu, no i lecimy po kolei, nie? Tutaj kochr jakiś. Spoko. O, Artur w Liverpoolze. Już mamy Brazylijczyka do składu. Tak, dobra, kolejna paczka. Tutaj nic ciekawego w sumie. Fajnie, bo trochę... O, jest zmiana pozycji. To coś nowego w tej Fifie. Czyli to chyba wtedy wybieramy na dowolną pozycję, jaką chcemy. Oj, nie wysłałem wszystkiego. Dobra. No i zostają nam te 4 paczki, nie? Złotych. Pokażę 80+. I zobaczmy, co z nich trafimy. O, mamy w sumie dobrego obrońcę, który jest wart już niestety niedużo, ale 82 tempa to na start w sumie myślę, że jest bardzo dobrze. Dobra, kolejna paczuszka. O, tu już lepiej to wygląda. Co?
A nie, dobra. Bo ja zauważyłem tam cenę 230 tysięcy. Już chciałem powiedzieć, że super, nie i w ogóle. Ale statystyki no dobre ma, naprawdę ma dobre. Zobaczymy, na pewno w późniejszym czasie się okaże, czy będzie u nas w składzie, czy nie. Dobra, lecimy z kolejną. O, tutaj nie wiem, kto to jest. Pepe. Pepeinho. Kolejny obrońca. No i co? Ostatnia paczka, nie? W ostatniej paczce mamy. Nie znam tego pana. O, nieciekawie. Strasznie nieciekawie nam posypało. Dobra, tych, nie wiem, wyślę na listę transferową. Dziękuję Wam bardzo za odcineczek. Jeżeli oczywiście Wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów. Trzymajcie się i do następnego. Elo!